Hejka, Boczku. Ostatnio było o psach i szczotkowaniu psich zębów.
No, i pomogło. Nie zieje ci już z paszczy jak wcześniej.
No, więc naturalnie teraz twoja kolej.
Co? Nie no, może pogadajmy znowu o tobie, Gustaw.
Nie. O Gustaw się nie dyskutuje.
No dobra. Czy kotom należy czyścić zęby? Mówi się, że same potrafią zadbać o swoją higienę. Ja wiem, że potrafię.
W sumie, jak się leży cały dzień, to faktycznie jest trochę czasu na mycie. Ej, Boczek, zauważyłeś, że teraz ty zadajesz pytania o kotach, a ja o psach?
Urozmaicenie! Bonus!
Dobra, cicho, lecimy dalej. Koty, tak samo jak ludzie, często cierpią na różnego rodzaju choroby i jamy ustnej i zębów.
Tylko wiadomo, w przeciwieństwie do ludzi koty są przepiękne. Szczególnie ja.
Wracając. Pielęgnacja zębów kitku w domu i regularne przeglądy jamy ustnej.
Jakiej?
Pyszcznej. Nie, dobrze powiedziałem. Pyszcznej.
Dobra, mam pomysł. Gustaw, obiad!
Co? Zawiesiłem się, sorry. No więc, pielęgnacja zębów w domu i regularne przeglądy u weterynarza pomogą uniknąć kamienia nazębnego i związanych z tym chorób. Na przykład paraplombozy. Dobra, gdzie ten obiad?
Paradontozy. Paradontoza to nie żarty, ale ten obiad to był żart.
<laughs>
Czym jest kamień nazębny? Czy jest bezpieczny dla zwierzęcia?
Kamień nazębny powstaje w wyniku osadzania się na zębach i dziąsłach resztek jedzenia i bakterii, które tworzą twardą powłokę. Kamień nazębny może skutkować zapaleniem dziąseł, spowodować wypadanie zębów oraz prowadzić do chorób takich narządów jak nerki, wątroba czy serce, przez tak zwaną infekcję wtórną.
Czyli, że najpierw masz jedną infekcję, a potem robi się z niej kolejna.
No, bakterie, które przedostają się do krwioobiegu przez dziąsła, mogą siać spustoszenie w organizmie i skutkować poważnymi problemami zdrowotnymi. Jeśli więc zauważymy u kota na przykład apatię, brak chęci do zabawy, zmniejszony apetyt czy przykry zapach z pyszczka, to znak, że należy odwiedzić weterynarza.
Dobra, apatia, brak chęci do zabawy, to ja, ale to z lenistwa. Zmniejszony apetyt? <laughs> Nie, dobra, czysto, jestem bezpieczny.
No i tutaj przechodzimy do sedna. Boczen, chuchnij!
Nie, nie ma mowy. Jak przygotować się do czyszczenia zębów? Moim zdaniem lepiej się w ogóle nie przygotowywać. Po co to komu? Po co to kotu?
O co to, to nie tchórzu. Mi wyszorowali zębiska, to ty też się nie wywiniesz. Należy rozpocząć od wyboru odpowiedniej pasty i szczoteczki. Pasta. Należy wybierać tylko produkty weterynaryjne, które nie będą zawierać szkodliwego dla kotów fluoru i mogą być przez nie bezpiecznie połknięte bez ryzyka zatrucia. Dodatkowo, weterynaryjna pasta do zębów dla kota wzbogacona jest o walory smakowe i zapachowe, co zdecydowanie ułatwi przekonanie kota do zabiegów higienicznych.
Czekaj, czyli ta pasta jest pyszna?
Tak, tak samo jak moja o smaku mięska. A teraz szczoteczka. Dwugłówkowa.
Nie ma takiego słowa.
To już jest, bo je powiedziałem. Jestem słowotwórcą. Najlepsza będzie dwugłówkowa szczoteczka dopasowana rozmiarem do wielkości pyszczka kota. Zwykle dobry jest rozmiar XS. Chociaż jak patrzę na boczka, jak się wylewa po stole, to raczej XXL.
No, ale to ciuszki, nie szczoteczka.
No dobra.
Dobra, jak często powinno się myć kotu zęby?
Idealnie byłoby czyścić zęby codziennie. Jeśli nie mamy takiej możliwości, możemy czyścić zęby od 2 do 3 razy w tygodniu.
Co mówisz? Że albo raz na 100 lat, albo wcale?
Mówię, że codziennie.
Coraz mniej cię lubię, wiesz? Jak przyzwyczaić kota do mycia zębów?
Szczotkowanie zębów może być dla kota stresującym i nieprzyjemnym przeżyciem.
Dokładnie! No to nie ma żadnego mycia. Idę, elo!
Dobra, Boczek, oddaję ci sterowanie. Jesteś najlepszy. Ach, Bocz, ja nie daję rady sam, bez ciebie to się na pewno nie uda.
Tak jest, Boczek król najlepszy! No więc tak, koty zazwyczaj nie lubią być dotykane po pyszczku, więc należy robić to ostrożnie metodą małych kroczków. Albo raczej małych dotknięć. Kiedy kot przywyknie już do dotyku w okolicach pyszczka, można przystąpić do zapoznawania go ze szczoteczką i pastą. Na szczoteczkę można położyć przysmak, żeby wywołać pozytywne skojarzenia, a wybór smakowej pasty sprawi, że kociak z chęcią jej spróbuje. Po skończonym zabiegu nie należy zapomnieć o nagrodzie. Polecam kocimiętkę.
Boczek! Nie. Rozmawialiśmy o tym. Proszę o spokój.
Nie jestem uzależniony, przysięgam!
Co jeśli kot odmawia szczotkowania?
Nic. Dać spokój. Nie to nie. Nara.
Eju, dobra, wrócimy do tego, Boczek. Czy jeśli kot ma już kamień na zębach, jak ty, to czy szczotkowanie go usunie?
Czyszczenie zębów to działanie medyczne o charakterze prewencyjnym.
Co?
Zapobiegawczym! Czyli myjemy zęby, żeby kamień się nie nagromadził. W domu nie usuniemy kamienia, ani szczoteczkowaniem, ani niczym. Jak kamień już się nagromadzi, należy umówić się na zabieg jego usunięcia do lecznicy. Najlepiej do stomatologa weterynaryjnego.
Czyli do tak zwanego stomatoloterynarza. Ha! Znowu wymyśliłem słowo.
A powtórzysz?
A będziesz cicho?
Ponawiam. Jeśli kamień już jest, mycie zębów należy wdrożyć zaraz po jego usunięciu przed stomatoloterynarzem, by nie dopuścić do powrotu problemu. A teraz przepraszam, ale ja uciekam. Widzę, że tam za reżyserem nasza behawiorystka szykuje szczoteczkę. Zostawcie mnie! Ja nie chcę!
Dostaniesz smaczki.
Nie!
Kocimiętkę.
Dawać mi ten zabieg! Raz, dwa, może być i borowanie, szybko.
Dobrze, moi drodzy, kończmy na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cięcie! Hej, otworzyliśmy z Boczkiem sklep internetowy, sprawdźcie koniecznie i kupcie swoim zwierzakom pyszną karmę.
Pyszna karma, pyszna karma.
Boczek, ty musisz śpiewać w każdej końcówce?
Pyszna karma, ma, ma, ma.